Siemanko ludzie, tutaj Gong, Gongowski oczywiście, a to jest pierwszy odcinek mojej pierwszej serii Electric Man 2. Więc tak, sprawa jest taka, że to właściwie nie jest odcinek, tylko to jest, nie wiem, zwiastun, o, zwiastun powiem. Więc wam powiem, co ja mogę wam powiedzieć. Wombo combo! Tak, a tak na serio, no to jest tylko Wombo combo! Sorki. Tak na serio to jest po prostu tylko zwiastun, tutaj nie będę przechodził do początku gry. Tak, i niestety na razie będę przechodził tylko takie dziadostwa. Sorry. Tak, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. No dokładnie tak. Powiedział mędrzec, po czym ugryzł się w nogę. What? Nieważne. Jedziemy, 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 jedziemy. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Bo fajnie. Walimy se, walimy se, walimy se, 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 se. We wrednego gościa. Walimy se, walimy se, walimy se, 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 se. Oh yeah. Chodź tu. Chodź do taty. No patrzcie, jaki dziadek ucieka przed tym. No jeszcze się teraz złapać uda. A, to idzie na jego niekorzyść. Teraz ja sobie przejdę ponaciekam. Wombo combo! Ale fajny błąd. Dobra. Wombo combo! I to jest już koniec zwiastunu, więc siemka, nara i cześć!